Gmina Strzelin. Gmina Strzelin słynie z granitu eksploatowanego w jednym z największych w Europie kamieniołomów. Jest to również przyrodniczo-turystyczna atrakcja. Z tego powodu Strzelin często nazywany jest miastem granitu. Gmina sprzyja przedsiębiorcom i inwestorom. Od 2005 roku na obrzeżach miasta funkcjonuje podstrefa Strzelin Wałbrzyskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej Invest-Park. Gmina ma duży potencjał gospodarczy ze względu na dobrą lokalizację, aktywnych przedsiębiorców i mieszkańców, wysoki poziom szkolnictwa zawodowego oraz dobrze rozwiniętą infrastrukturę drogową, wodociągową i sanitarną. Jednym z głównych celów operacyjnych zawartych w strategii rozwoju gminy Strzelin jest wsparcie rozwoju przedsiębiorczości. Strzelin konsekwentnie tworzy strefy aktywności gospodarczej w oparciu o tereny inwestycyjne. Stawia na promocję gospodarczą, wspiera działania ukierunkowane na rzecz wzrostu aktywności zawodowej i rozwoju rynku pracy. W gminie Strzelin funkcjonuje certyfikowane przez Marszałka Województwa Dolnośląskiego oraz Dolnośląską Agencję Współpracy Gospodarczej Gminne Centrum Obsługi Inwestora i Eksportera.